Cześć, tu Ganisz MMO24 i witam Was na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się gierką Lineage 2 albo Lineage 2. Mówię zawsze Lineage, ponieważ od ostatnich 10 lat podnazywałem tą grę Lineage, więc pomimo tego, że powinno się fonetycznie czytać Lineage 2, no, zostańmy przy nazwie Lineage. W każdym razie, tak czy siak, wczoraj nastąpiła wiekopomna chwila, cytując klasyka, to znaczy serwer Skeld w ustawieniach Classic został uruchomiony. Oczywiście nie bez małych problemów, ponieważ były przesunięcia i była zmiana daty startu, jak sobie przypominacie, ale również wczoraj o godzinie 16 miały zostać uruchomione serwery. One ostatecznie chyba po godzinie 19 zostały oddane w ręce graczy. Lineage, teraz będę się na tym łapał, więc będę chyba starał się jednak mówić Lineage 2. To gra, która, no cóż, od samego momentu, od samego początku mnie porywa. No, pamiętajmy o tym, że to są ustawienia Classic, więc to są ustawienia tak naprawdę wczesnej kroniki, w której nie znajdziecie wszystkich takich boostów początkowych, do których moglibyście być przyzwyczajeni, jeżeli graliście w tą grę w ciągu ostatnich kilku lat. To znaczy, no najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, już na tych poziomach początkowych nie ma całego systemu wspierającego bohatera, w którym dostaje całe masy soul shotów, gdzie dostaje całą nową broń i właściwie cały ekwipunek startowy za wypracowywanie questów. Tutaj to wszystko trzeba pazurami wydrapać z gry i nie jest wcale prosto, o czym za chwileczkę się sami przekonacie. Niemniej jednak, z takich technicznych rzeczy, o których warto wiedzieć, zaczynając tą grę, no mieliśmy możliwość zakupu preordera, więc mając preordera mamy tak naprawdę wczesny dostęp do gry, który od wczoraj został uruchomiony. Ważna informacja jest taka, że no serwer nazywa się ostatecznie według głosowania graczy Skeld. I istotną rzeczą jest to, że możecie na oficjalnym Facebooku tegoż serwera w Polsce, będzie opis, będzie linka w opisie, znaleźć ważne i przydatne informacje. I to faktycznie są istotne, dlatego że dla przykładu, odpalając grę na Windowsie 7 w wersji 64-bitowej, trzeba ściągnąć łatkę, która nie będzie się gryzła z systemem ochrony gry, tak? Czyli z tym guardem. To istotna rzecz, bo potrafi po prostu poirytować na początku. Ważną rzeczą również jest to, że jeszcze nie zostały dodane rzeczy i przedmioty z preordera, ale one mają zostać wkrótce wysłane do właścicieli tychże preorderów. Natomiast o wszystkim pewnie będziecie dowiadywać się na miejscu. I teraz wracając do samej gry, no bo to jest sedno. Wczoraj odpalono serwery. Jakże miło, jakże niezwykle miło oglądać tłumy na serwerach i powiem Wam szczerze, że z jednej strony jest to fajny prognostyk na przyszłość, ponieważ pokazuje nam to, że jest duże zainteresowanie graczy. Nie mam akurat jeszcze w tym momencie dostępu do konkretnych cyfr, ile było na starcie graczy, ale myślę, że jesteśmy w stanie wyciągnąć tę informację od naszej zaprzyjaźnionej community managerki Lineage'a, dobra, zostawmy przy tym Lineage. Wiem, że popełniał błąd, trudno. Muszę z tym żyć, deal with it. W każdym razie ostatecznie no, będziemy mieć tą pewnie informację. Niemniej jednak jakże miło jest rozpocząć grę i powiem Wam, odnalezienie się w tej hardkorowej wersji tejże gry powoduje uśmiech na twarzy. No naprawdę nie jest łatwo. Zaczynamy grę totalnym golasem. Jesteśmy zmuszeni do wykonywania questu, więc jeżeli jesteście przyzwyczajeni do tego, że przychodził do Was kolega i dawał Wam na start 5 milionów adeny, którą mogliście sobie rozdysponowywać i po prostu iść w pole i farmić moby, no to jeżeli nie macie takiego zaplecza, a zakładam, że nie macie na tym etapie, no to trzeba po prostu pójść krok za krokiem i expić. Ja stworzyłem sobie przyszłego Silver Rangera, swoją postać jako elfkę i sobie ją koksam. Ważna rzecz i to, którą chciałbym Wam zaznaczyć, troszeczkę tworząc tego pierwszego materiału taki mini guidebook dla graczy z przedziału levelowego 1-10. Istotną rzeczą jest to, że no, to jest naprawdę hardkorowy serwer, to znaczy on wrócił do starych ustawień. Ja nie pamiętam w tym momencie, ja nie pamiętam dokładnie, która to była kronika, ale zaraz Wam powiem. O, a to jest kronika Age of Splendor tak naprawdę i możecie sobie to również fajną całą w PDF-ie rozpiskę o całej grze ściągnąć również z oficjalnego Facebooka i profilu na Facebooku i przejrzeć sobie, co tak naprawdę w tej grze siedzi. No bo co siedzi? Siedzi tak naprawdę 5 ras, przepraszam, można grać ludźmi, można grać mrocznymi elfami, można grać elfami, można grać orkami, można grać krasnoludami. Każdy z tych pięciu ras jest w dwóch formułach, czyli żeńskiej i męskiej. Następnie każda z tych postaci może iść dwukierunkowo, albo podążać ścieżką wojownika, albo podążać ścieżką, nazwijmy to, mistyka maga. To oczywiście jest ważne, ponieważ w samej grze ostateczny level cap na tym etapie jest ustawiony na poziomie 75, więc jest co wbijać, ale jeżeli graliście kiedyś w tą grę, w Lineage'a czy w Lineage, to wiecie, że później doszły różnego rodzaju rozwiązania pod tytułem, nie wiem, subklasy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego na tym etapie nie ma. To jest ta klasyczna formuła serwera, gdzie tu nawet nie ma katakumb, więc jeżeli chcielibyście polatać z polarmem i z party po katakumbach i tłuc tłuc mopki za kamyczki, no to się tak nie da. W związku z czym oznacza to, że no, trzeba ostro tutaj popracować samemu i faktycznie jest taka sytuacja. Wracając jeszcze do klas. Każda, tak jak już powiedziałem, z klas ma do wyboru dwie ścieżki i one determinują, tak naprawdę ten początkowy wybór determinuje, jakie klasy będziemy mieli do wyboru, tak? No bo z jednej strony mamy mistyków, z drugiej strony mamy wojowników i w zależności jak poprowadzimy nasze wybory, tak te wybory będą nam ciążyły na całej grze, ponieważ już na poziomie 20 wybieramy pierwszą specjalizację ze swojej ścieżki, czyli w moim wypadku będzie, ojejku, to chyba się nazywało, nie pamiętam, słuchajcie, bo to było lata temu, kiedy w to grałem, ale chyba się nazywał Planeswalker, czyli postać, która między 20 a 40 levelem będzie ukierunkowana na poziomie właśnie wojownika, będzie miała dostęp do wszystkich umiejętności związanych i z nożem, i z łukiem, plus oczywiście klasowych i rasowych umiejętności, a dopiero po 40 levelu, czyli dokładnie na 40 levelu, przechodzi się tak naprawdę transfer na drugą klasę postaci. I jak dobrze pamiętam, ten quest można już zacząć chyba od 36 levelu. I wtedy już mamy bardzo sprecyzowaną ścieżkę, tak? No bo wyobraźmy sobie, najpierw jesteśmy gołowąsem wojownikiem, który decyduje się na to, że będzie chciał iść albo w DDK w przypadku wojowników, czyli nożownik, łucznik, albo pójdzie raczej w tanka, tak? Czyli pójdzie w kierunku no, takiego, no też wojownika, tylko że tanka. A później tak naprawdę jest decyzja już taka kluczowa i zamykająca te ścieżki, czy będziemy tankiem jako wojownik, czy będzie łucznikiem, czy będziemy ostatecznie nożownikiem. I już po 40 levelu tak naprawdę rozwijamy ścieżkę skilli, które są przypisane do naszego wyboru. Czyli no, jeżeli wybierzemy Silver Rangera, tak jak ja planuję, to jest łucznik, który będzie już miał tylko skille do łuku, a nie będzie już miał tych skilli nowych do noża. Więc to jest, tak wygląda ta ścieżka kariery. Wracając do samej gry. Jak widzicie, no, na gameplayu, który wam pokazuję, no, dużo się działo. No, na dzisiaj jest tak, że jest tłok na serwerze i ciężko na przykład pobić questowego potworka. Ważne o te questowanie się cały czas jakby chodzi mi po głowie i żeby mi to nie uciekło. W tym przedziale 1.10 musicie zacząć robić questy, żeby przede wszystkim pozyskać soul shoty, czyli takie ładunki, które zwiększają czy podwajają wasze obrażenia, ale się spalają, więc to jest dobro, ale które się kończy. I one się nazywają Novice Soul Shot i dostajecie je za darmo. Ja nie pamiętam, czy pierwsza paczka to jest 300 sztuk, ale to pozwoli wam dolevelować do kolejnych poziomów. To znaczy, że możecie bić przeciwnika albo z soul shotami, albo bez. Bez będzie trudniej i dłużej, ponieważ na początku nie będziecie mieli w ogóle pieniędzy, żeby kupić coś, no, dokupić sobie soul shotów, bo można je kupić w wersji już no grade, ale już trzeba wydać po prostu gotówkę, którą musicie zebrać podczas gry, w związku z czym Szkoda będzie wydawać tych pieniędzy, więc na pewno zróbcie tego questa. Połazicie trochę po okolicy, połazicie trochę po miejscach, w zależności od rasy, w którą gracie, takie questy będą, ale one generalnie są bardzo zbliżone. Po to, żeby zapoznać gracza z interfejsem, po to, żeby zapoznać gracza z okolicą i z NPC-ami, którzy są w okolicy. Więc przejdźcie się wokół tego, poszukajcie tych questów. Możecie użyć, otwierając mapę Alt-M, macie dostęp do zbioru questów. One niestety są mało wygodne i mało intuicyjne, ponieważ pokazują wam questy ze wszystkie dostępne questy. Oczywiście można je posegregować po levelach, ale nie można ich na przykład posegregować po miejscu questu, miejscu, gdzie jesteśmy, tak? Czyli nie pokazuje nam najbliższych, tylko trzeba po prostu się przeklikać przez nie i sprawdzić na mapie, czy aby na pewno te questy są w naszej okolicy do zrobienia. Istotną rzeczą jest, żeby właśnie ten novice soul shoty zgarnąć, a później tłuczemy questy. Pamiętajcie o tym, że i tak będziecie tłuc w okolicach miasta startowego, więc popytajcie strażników, zobaczcie przy strażnikach, którzy dają wam questy na tłuczenie mobków dookoła, więc tam zawsze poza dropem, który wypada z zabitego potworka, no oddajecie quest, więc jeszcze dodatkowy jakiś tam exp, czy przede wszystkim kasa, bo tu jest najbardziej istotny element. Zawsze te parę setek adeny więcej dostaniecie, więc to warto robić, bo i tak tłuczecie, więc tłuczcie i nabijajcie ekstra, ekstra poziom. Ważną rzeczą jest, bo jestem przekonany, że chyba w każdej wiosce jest tego typu quest, grając na poziomie właśnie elfów w sklepie Grocery Store, czyli tam, gdzie można kupić soulshoty, daje koleś, nie pamiętam od którego levelu, chyba od 6 czy od 7, daje quest na bicie grzybów. Ja wiem, że brzmi idiotycznie, ale to jest naprawdę dobry quest, bo wystarczy wykończyć 10 grzybów i oddając tego questa, to znaczy 10 czapek nazwijmy to, zanosząc mu, dostajemy 1000 adeny. To jest naprawdę duży strzał kasy i warto to klepać. I dochodzimy do kluczowego elementu 10 poziomu. Na 10 poziomie robimy quest, który daje nam broń, mega wypas na 10 poziom, plus daje nam 3000 soul shotów, więc koniecznie musicie go zrobić. I tutaj zaczyna się podstawowy problem, ponieważ są kolejki do mobów questowych. To znaczy, że jest chętnych zdecydowanie więcej, a respawn jest na przykład raz na 5 minut mobka, którego trzeba zabić. I niestety, i to jest trochę głupie, ale no to jest hardcore wersja. No, będąc w party nie jest tak, że całe party zalicza od razu całego questa, więc można się umawiać na jakieś kolejki, co nie działa, zawsze jakiś skamer się pojawi i to rozpieprzy, więc musicie mieć dużo szczęścia, żeby last hitować moba i żeby wam zaliczyło akurat tego questa. Natomiast po zakończeniu Takiego zadania dostajecie i broń, i soul shoty i wtedy ta gra nabiera zupełnie innego wymiaru, bo jest dużo łatwiejsza. Dostajemy fajną broń i już możemy sobie świetnie radzić na polu bitwy. Do tego momentu jest raczej ciężko. A wszystkie dropy, które Wam wypadają, możecie sobie podmieniać, zamieniać z tym początkowymi rzeczami w zależności od uznania, ale nie czarujmy się, nie wydawajcie pieniędzy na tym etapie na zakup czegokolwiek innego poza soul shotami. Bo mi akurat też się skończyło, ja musiałem po prostu dokupować, żeby doekspić do tego 10 levelu, więc na to zbierajcie i odkładajcie pieniądze. To tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy taki guidebook, no, bo to nawet nie jest guidebook, to jest jakby zestaw informacji na start, ale myślę, że ważnych, bo nie wszyscy macie świadomość tego, jak to funkcjonuje. I na końcu jeszcze no, dodam ze swojej strony, no to fantastyczne jest, po prostu gra jest fantastyczna i ja się cofnąłem w czasie i fantastycznie jest przekazana, ale ja nie wiem, czy to jest akurat tylko mój problem. Na gameplayu na pewno to widzieliście. Ścinka. Czasami po prostu ta gra klatkuje i to klatkuje koszmarnie. Nie wiem, z czego to wynika ostatecznie, czy z mojego sprzętu, bo jak się pytam ludzi grających, będących w grze, oni twierdzą, że nie mają żadnych problemów. No kurczę, no teoretycznie moja konfiguracja sprzętowa jest w stanie udźwignąć średnie detale, powiedzmy Call of Duty najnowszego, no to dziwię się, że tutaj ma jakikolwiek problem. Niestety jednak się pojawia. Być może to jest tylko mój problem, ja tylko na niego zwracam uwagę, bo może być irytujący. Pozostałych elementów irytujących na tym etapie nie ma. Jeżeli lubisz grindować, jeżeli lubisz hardkorowe MMO, jeśli, prawie palca sobie wyłamałem, jeśli grałeś kiedyś w Lineage'a, to zagraj w niego dzisiaj, bo to jest powrót do tego, co było. Ale zapraszam również do wywiadu z community managerem, z Aleksandrą, którą przeprowadziliśmy. Dowiecie się tam paru ciekawych rzeczy, dlaczego, skąd w ogóle idea się wzięła serwera Classic, dlaczego jest to pay to play ta gierka, bo przypominam, że oparta jest na abonamencie, trzeba płacić tam chyba minimalnie 10 euro miesięcznie. I kilka takich fajnych pytań się pojawiło i fajnych odpowiedzi, więc dla każdego fana, ale osoby również zainteresowanej tą grą, może być to źródło informacji. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Ja dziękuję Wam pięknie. To jest pierwszy z serii materiałów, które będę poświęcał gierce Lineage 2. Dobra, Lineage 2. Nie przeskoczę tego. Po prostu to jest moje własne ograniczenie. Trzymajcie się, zostańcie z nami. Łapkujcie, subskrybujcie, pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania w komentarzach. Trzymajcie się, hej, see ya, cześć.